Druga tajemnica bolesna, biczowanie Pana Jezusa. Kilka to już razy powtarzał chwiejny, małoduszny Piłat te słowa. Nie znajduję w nim żadnej winy, każę więc wychłostać go i puścić na wolność. Lecz natarczywe i groźne okrzyki żydowskiego motłochu wciąż się powtarzały. Ukrzyżuj go, ukrzyżuj go! Wołano ze wszystkich stron. Mimo to Piłat, nie zastanawiając się jeszcze, co zrobi potem, uparł się przeprowadzić swą wolę. Nie wiedział jeszcze, czy potem uwolni Jezusa, czy wyda go na śmierć, ale w każdym razie kazał go tymczasem ubiczować na sposób rzymski. Zaraz też siepacze sprowadzili Jezusa z tarasu, bijąc go i popychając krótkimi pałeczkami, poprowadzili go środkiem rozszalałego motłochu na forum, na północ od pałacu Piłata, gdzie nieopodal strażnicy stał słup do biczowania naprzeciw jednej z hal otaczających rynek. Słup ten stał osobno, nie jako część składowa budynku. Był tak wysoki, że człowiek słusznego wzrostu, wyciągnąwszy ręce, mógł dosięgnąć dłonią do górnego zaokrąglonego końca, opatrzonego pierścieniem żelaznym. Od tyłu słupa w połowie wysokości były także powbijane pierścienie czy też haki. Do biczowania wyznaczono 6 oprawców. Byli to jacyś pojmani łotrzykowie gdzieś spod Egiptu, którzy pracowali tu przymusowo przy budowlach i kanałach jako niewolnicy lub więźniowie. Najpodlejszych i najokrutniejszych z nich wybierano zwykle do posług królewskich w pretorium. Ci, którzy mieli biczować Jezusa, byli mniejsi wzrostem od Niego. Skórę mieli brunatną, włosy kręcone, szczecinowate, rzadki i cienki zarost na twarzy już z natury. Ich ubranie składało się z przepaski przez biodra, lichych sandałów i kawałka skóry lub lichej tkaniny, zarzuconej jak szkaplerz przez piersi i plecy, z boku otwartej. Ręce były obnażone. Z oblicza i całej postaci tych pachołków przebijało coś zwierzęcego, diabelskiego. Wyglądali jakby na pół pijani. Niejednego już biednego grzesznika zabiczowali na śmierć przy tym słupie i teraz, porzuciwszy przy słupie rózgi i bicze, poszli ochoczo naprzeciw Jezusowi, odebrali go z rąk siepaczy i jeszcze bezlitośniej zaczęli się nad nim znęcać. Chociaż Jezus szedł chętnie, bili go pięściami i postronkami, darli, szarpali i ciągnęli z wściekłością do słupa kaźni. Nie da się opisać, z jakim barbarzyństwem przez tę krótką chwilę dręczyły Jezusa te wściekłe psy w ludzkim ciele. Przyprowadziwszy go do słupa, zdarli zeń gwałtownie ów worek, w który go Herod kazał ubrać, na szyderstwo i prawie po ziemi tarzali.
Jezus drżał na całym ciele, stanąwszy przed słupem. Tam ściągał szybko swe szaty rękami okrwawionymi, opuchniętymi od ostrych powrozów, a podczas tego modlił się żarliwie i wstawiał do Boga za swymi katami, którzy i teraz nie dali mu ani chwili spokoju. Raz jeden zwrócił Jezus głowę ku swej najboleśniejszej matce, stojącej nieopodal z innymi niewiastami w kąciku hali. Zwróciwszy się do słupa, by zakryć nim obnażone ciało, rzekł do Najświętszej Panny: Odwróć Twe oczy ode mnie. Nie wiem, czy wypowiedział to głośno, czy pomyślał tylko w duchu, ale czułam, że Maryja usłyszała te słowa. W tej chwili bowiem odwróciła się i upadła omdlała na ręce otaczających ją świętych niewiast. Teraz Jezus dobrowolnie wzniósł ręce i objął nimi słup. Kaci, klnąc straszliwie i szarpiąc nim, przymocowali jego święte, wyciągnięte ręce do żelaznego pierścienia u góry i tak naciągnęli całe ciało, że nogi przymocowane u dołu zaledwie dotykały ziemi. I stał tak Najświętszy ze świętych, obnażony, rozpięty na słupie przeznaczonym dla zbrodniarzy, w nieskończonej trwodze i hańbie, a dwaj z tych okrutników zaczęli ze zwierzęcą żądzą krwi siec rózgami jego święte plecy od góry do dołu. Rózgi te wyglądały jak białe łykowate pręty, a może to były pęki zeschłych żył bydlęcych lub twarde skórzane białe paski. Pan nasz i Zbawiciel, Syn Boga, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, drgał i kurczył się jak nędzny robak pod razami tych łotrów. Jęczał cicho, a jęk jego dźwięczny jak serdeczna modlitwa mieszał się ze świstem rózg jego dręczycieli. Od czasu do czasu, jak czarna chmura nawałnicy, wybuchał krzyk ludu i faryzeuszy, tłumiąc te święte jęki żałosne. Piłat układał się jeszcze z rozjuszonym motłochem, wrzeszczącym wciąż przeraźliwie: Precz z nim, ukrzyżuj go! Chwilami dawał się słyszeć krótki głos trąby na znak, że Piłat chce mówić. Wrzaski milkły na chwilę i znowu słychać było chrzęst rózg, jęki Jezusa, przekleństwa oprawców. A z dala dochodziło żałosne beczenie baranków paschalnych, które właśnie myto z pierwszego brudu w sadzawce owczej przy bramie o tej nazwie. Nieopisanie wzruszające były te bezradne i lękliwe głosy biednej trzody jagnięcej. Bek baranków łączył się w jedną zgodną harmonię z westchnieniami Zbawiciela, prawdziwego baranka ofiarnego. Spełniały się oto wszystkie słowa pism i zapowiedzi proroków.
Motłoch żydowski trzymał się w pewnym oddaleniu od słupa, mniej więcej na szerokość jednej ulicy. Wokół stały patrole rzymskich żołnierzy, najgęściej zaś koło strażnicy. Często do słupa zbliżał się ktoś z tłuszczy. Jedni przypatrywali się w milczeniu, inni szydzili. Zdarzało się, że w niektórych budziła się jakaś lepsza iskierka ich istoty, ogarniało ich uczucie wewnętrznego wzruszenia na widok katowanego Jezusa. W takich przypadkach zdawało mi się, jakby świetlisty promień padał z Jezusa na nich. Obok pod strażnicą widziałam nikczemnych uliczników skąpo odzianych, którzy przygotowywali świeże rózgi. Inni znów spieszyli po gałązki cierniowe. Służalcy arcykapłanów kręcili się w pobliżu katów i przekupywali ich pieniędzmi, by bardziej męczyć Jezusa. Kazali także przynieść wielki dzban gęstego czerwonego napoju, a kaci zakrapiali się nim obficie i pijani coraz okrutniej się znęcali. Po kwadransie biczowania oprawcy odstąpili, a przyłączywszy się do swych kolegów, zaczęli w najlepsze się upijać. Całe ciało Jezusa pokryte było sinymi, brunatnymi, czerwonymi pręgami. Krew święta spływała w perlistych kroplach na ziemię. Konwulsyjne drgania wstrząsały tym biednym ciałem, a wokoło zamiast litości słychać było tylko drwiące szydercze okrzyki. Po chłodnej nocy cały ranek był dżdżysty, pochmurny. Chwilami ku wielkiemu zdziwieniu ludzi padał nawet grad. Około południa dopiero niebo przejaśniło się i słońce bladymi promieniami oświetliło Jerozolimę. Po krótkim odpoczynku rzuciła się druga para katów z nową wściekłością na Jezusa. Ci mieli znów inne rózgi, najeżone, zapewne cierniami, poutykane gęsto kolcami i kulkami. Pod ich silnymi uderzeniami pękała skóra na ciele Jezusa, a krew obficie tryskała wokoło, obryzgując ręce oprawców. Pod tymi bezlitosnymi, niewypowiedzianymi, bolesnymi razami Jezus jęczał i drgał boleśnie, ale nie ustawał się modlić za tych zaślepionych ludzi. Właśnie przeciągała przez forum karawana cudzoziemców na wielbłądach. Wielu z nich było już ochrzczonych, wielu słyszało nauki Jezusa na górze. Strach ich ogarnął i przejął ich smutek, gdy dowiedzieli się od otaczających ludzi, co to ma znaczyć, kogo to katują przy słupie. Wreszcie przystąpiła trzecia para katów do Jezusa z nowymi biczami. Były to pęki łańcuszków czy rzemyków umocowanych w żelaznej rączce, a zakończonych żelaznymi haczykami. Ci już nie ranili, ale po prostu odrywali tymi haczykami całe kawałki skóry i ciała tak, że miejscami widać było nagie kości żeber. Pióro się wzdraga przed opisywaniem tej potwornej, barbarzyńskiej sceny. Przed pałacem Piłata trwała wciąż wrzawa i bezustanne okrzyki motłochu.
A nie dosyć im było tego. Odwiązawszy sznury, obrócili Jezusa i przywiązali powtórnie, tym razem poranionymi plecami do słupa. Jezus nie miał już tyle sił, by mógł sam się utrzymać, więc przywiązali go powrozami przez piersi poniżej ramion i kolan, a ręce związali z tyłu w środku słupa. Jak wściekłe psy rzucili się znowu na Pana. Jeden z nich trzymał w lewej ręce mniejszą, cieńszą rózgę i tą smagał oblicze Jezusa, boleśnie je raniąc. Nie było już zdrowego miejsca na Jezusie. Najświętsze, czci najgodniejsze ciało Syna Bożego, poszarpane bezlitośnie, przedstawiało jedną wielką ranę broczącą krwią. Oczyma nabiegłymi krwią Jezus spoglądał na swych katów z niemym błaganiem o litość, a oni tym bardziej się pastwili. Jezus tylko jęczał z cicha, a z jego ust wyrywał się co chwila słabnący głos: biada! Cała ta straszna kaźń trwała już prawie 3 kwadranse, gdy nagle przyskoczył do słupa jakiś człowiek z ludu, trzymając w ręku zakrzywiony nóż. Był to krewny ślepego Ktesifona, uzdrowionego przez Jezusa. Stójcie! Zawołał, nie mordujcie niewinnego człowieka! Pijani kaci zatrzymali się chwilę ze zdziwieniem, a on błyskawicznie jednym cięciem przeciął powrozy krępujące Jezusa, związane z tyłu słupa w jeden gruby węzeł na wielkim żelaznym gwoździu. Spełniwszy to, zniknął zaraz w tłumie. Bezwładne, poranione ciało Jezusa, niepodtrzymywane powrozami, osunęło się przy słupie w kałużę własnej krwi. Tak kaci pozostawili Jezusa, a sami poszli pić dalej, zawoławszy przedtem na siepaczy zajętych w strażnicy, by upletli cierniową koronę. Właśnie przechodziło przez forum kilka kobiet złego pochodzenia. Ujrzawszy Jezusa leżącego we krwi pod słupem, drgającego boleśnie, zatrzymały się przed nim w milczeniu, ująwszy się za ręce i spoglądały nań chwilę ze wstrętem i odrazą. Spojrzenia ich oczu, przez które wyzierał grzech, sprawiały, że cierpienia Jezusa stały się jeszcze cięższe. Z trudem uniósł nieco poranioną głowę i spojrzał na nie z bolesnym wyrzutem. Nierządnice odeszły zaraz, a towarzyszyły im sprośne dowcipy siepaczy i żołnierzy. Przez cały czas biczowania, pod gradem bolesnych, obelżywych razów, Jezus wciąż się modlił i ofiarowywał siebie za grzechy wszystkich ludzi. Kilkakroć widziałam, jak zjawili się przy nim bolejący aniołowie, by go pocieszyć. Teraz także, gdy leżał poraniony u słupa, pojawił się przy nim anioł, by go pokrzepić. Wydawało mi się, że podaje mu do ust jakiś świetlisty kąsek.
Po chwili odpoczynku oprawcy wrócili znowu i kopiąc Jezusa nogami kazali mu wstać, mówiąc, że chcą dokończyć jego przemiany na króla. Poszturchując go, kazali mu wziąć sobie przepaskę leżącą na boku, a gdy Jezus zaczął się czołgać ku niej, umyślnie potrącali ją dalej nogami, śmiejąc się szyderczo. I tak długą chwilę musiał Jezus wlec się z wysiłkiem po ziemi, jak rozdeptany robak, pławiąc się we własnej krwi, zanim dosięgnął przepaski i odział nią porozdzierane lędźwie. Biciem i kopaniem zmusili go teraz oprawcy, aby stanął na obolałych nogach. Nie dali mu nawet czasu na przywdzianie szaty, tylko zarzucili mu ją byle jak na ramiona i tak popędzili go śpiesznie na wewnętrzny dziedziniec wartowni. Szło się tam krótszą drogą przez podcienia budynku, otwarte właśnie od strony forum tak, że widać było na przestrzał korytarz, pod którym siedzieli w więzieniach dwaj łotrzy i Barabasz. Oprawcy wybrali jednak umyślnie dalszą drogę koło siedzeń arcykapłanów, którzy odwracając się ze wstrętem wołali: precz z nim, precz z nim! Oprawcy poprowadzili Jezusa ocierającego sobie suknią krew z twarzy na wewnętrzny dziedziniec strażnicy. Żołnierzy nie było tu w tej chwili, tylko sama zbieranina niewolników, siepaczy, łotrów, tłuszczy, słowem same wyrzutki społeczeństwa. Ponieważ postawa pospólstwa coraz bardziej stawała się niepewna, więc Piłat wzmocnił jeszcze placówki strażą, ściągniętą z zamku Antonia. Całą strażnicę otoczono gęstym szpalerem żołnierzy. Wolno im było rozmawiać, śmiać się i szydzić z Jezusa, ale mieli rozkaz trzymać się w szeregach i być wciąż w pogotowiu. Chciał przez to Piłat utrzymać na wodzy motłoch i okazać swą władzę. W tym celu zebrał przeszło 1000 żołnierzy.